Nagrody w kategorii nauka zwykle kojarzą nam się z fizykami, chemikami, biotechnologami, z historykami nieco rzadziej. Dlaczego nie powinniśmy o historii zapominać?
Powszechnie mówi się historia magistra vitae est, że historia jest nauczycielką życia. Ale ja chcę jeszcze dodać coś. Historia to chyba przede wszystkim przestroga, abyśmy nie wpadali w te same dołki, co nasi pradziadowie, dziadowie czy ojcowie. Historia ma swój sens, bo nie tylko powinna przestrzegać przed popełnionymi błędami, ale po prostu historia powinna budować, bo zawsze coś budujemy na fundamencie. I historia jest, i kultura polska stanowi po prostu ten fundament, na którym budujemy i prognozujemy przyszłość. To niezwykle ważna sprawa.
Czy my jako Polacy umiemy się uczyć na swoich własnych błędach?
Każdy z nas się uczy. Wcześniej czy później się uczy. Dzisiaj młodzież taka jest, jaka jest, ale gdy zacznie dorastać, zaczyna już inaczej myśleć. Czyli zmienia się nam ta skala wartości. Poważniejemy, zaczynamy po prostu swoje życie prognozować i od tego się rozpoczyna to prawidłowe myślenie. Trzeba się uczyć i trzeba po prostu budować. A zawsze budujemy na fundamencie, a fundamentem jest historia, kultura, tożsamość i wszystkie imponderabilia narodowe.